To jest test Grab w wersji motocyklowej. <laughs> Dostałem kapelutek wesoły, który na pewno nie ochroni mnie przed żadnym wypadkiem. Ale jedziemy. Bardzo to sprawnie idzie. To taki tutejszy Bolt. <clears throat> Bardzo mi się to podoba. Bardzo łatwo się to wszystko zamawia. Karta jest podłączona tak samo jak u nas w Uberze czy w Bolcie. Idealnie to działa, naprawdę. <laughs> Ciężko jest się trochę połapać w rejestracjach, ale komunikacja, jak widać, nie zawiodła. A ponieważ mapka pokazywała mi, że będę szedł do następnego celu czterdzieści minut, więc stwierdziłem, że nie bardzo już mi się chce, więc wolę się przejechać, testować, jak to wygląda w wersji nie taksówkowej, tylko właśnie motocyklowej. A przy okazji zobaczycie trochę, jak to wygląda. Pełnia podróżniczego szczęścia. Thank you very much. Thank you. And my helmet. Bye bye. Bye. Cała ta śmieszna wyprawa motocyklowa była po to, żeby zobaczyć ten mostek. No nie wiem, czy było warto. Poza tym jeszcze tu jest wstęp płatny trzydzieści tysięcy tych ich papierków. Na pewno się nie nauczę nazwy tej waluty. Poza tym jeszcze przede mną waluta Laosu, więc po, to, po co zawracać sobie głowę. No anyway, takie to jest miejsce. Strasznie turystyczne. To jest jeszcze bardziej oblegane niż tamta pagoda. Mostek jak mostek, no jest czerwony i drewniany. <laughs> W Parku Łazienkowskim jest taki tylko trochę mniejszy. <laughs> No ale nic, no przygoda jest przygodą, tak?